Witam wszystkich bardzo serdecznie i słuchajcie, dzisiaj, tak jak możecie widzieć, porozmawiamy sobie o pracy, o tym, gdzie szukać pracy, jaką pracę możecie dostać, jak napisać dobre CV, jak się przygotować do tego właśnie, żeby dostać jakąś w miarę dobrą pracę. Wiadomo, studenckie prace są różne, słuchajcie. I zaczynając od pierwszej bardzo ważnej rzeczy, chciałam Wam troszeczkę powiedzieć o sobie, żeby też nie było, że przychodzi do Was jakaś dziewczyna i Wam mówi i nie wiadomo w ogóle, kto to jest, słuchajcie. Ja mam na imię Natalia i ja jestem student ambasadorem właśnie z firmy Studia w Anglii. I ja, słuchajcie, studiuję na University of South Wales, aktualnie jestem na drugim roku kierunku Music Business. Słuchajcie, ja pochodzę z Kalisza i ja pracuję, słuchajcie, tak naprawdę w Burger Kingu w tym momencie, jako moją pracę właśnie studencką. Pracuję tam tak naprawdę praktycznie cały etat. Plus mam taki kontrakt 0 godzin w firmie Bubbleology, którą to możecie widzieć, to jest taki sklepik z bubble tea. I słuchajcie, ja to, co mogę Wam powiedzieć szczerze, od kiedy wyjechałam na studia, tak naprawdę utrzymuję się sama, nie biorę żadnych pieniędzy od rodziców i tak dalej, opłacam sama wszystko, rachunki i tak dalej, jedzenie. Też dosyć często latam do Polski i sama sobie kupuję te bilety do Polski. Kiedy też, słuchajcie, wiadomo, lecę do Polski, no to też trzeba mieć jakieś pieniążki, żeby się spotkać ze znajomymi i tak dalej, to też mam swoje, jakby nie muszę brać od rodziców. I właśnie jestem w stanie się sama na spokojnie utrzymać pracując. I słuchajcie, właśnie dzisiejszy webinar jest po to, żeby Wam pokazać, że ten taki główny, tak naprawdę mi się wydaje, punkt, który Wam daje do myślenia i przez który możecie wahać się, żeby jechać na studia do UK, to są właśnie pieniądze, to są właśnie finanse, no bo wiecie, no jakby przewalutowanie złotówki a funta, no to jest ogromna różnica tak naprawdę, a tak naprawdę da się radę po prostu utrzymać samemu bez problemu. I słuchajcie, najważniejsza rzecz, to co musicie pamiętać, to że kiedy jedziecie na te studia do UK, to zajęcia to jest około 15 godzin zajęć w tygodniu, takie 3 dni w tygodniu, więc macie kupę czasu tak naprawdę, żeby jeszcze po prostu sobie pracować. Wiadomo, że oprócz tego, co siedzicie na uniwersytecie i tak dalej, macie zajęcia. No trzeba też, słuchajcie, gdzieś tam w domu posiedzieć i się pouczyć, no ale to wszędzie. Ale tak naprawdę, słuchajcie, no to jest około 15 godzin zajęć w tygodniu, więc na spokojnie jest kupa czasu, żeby sobie znaleźć pracę i sobie na spokojnie pracować, słuchajcie. I właśnie ważną rzeczą jest to, żeby wiedzieć, jak sobie zarządzać tym czasem, żeby wiedzieć, jak porozkładać sobie, jak rozplanować dzień w taki sposób, żebyście mieli czas na to, żeby iść na uczelnię, żeby iść do pracy, żeby się pouczyć, żeby spotkać się z znajomymi, wyspać przy okazji i tak dalej. Słuchajcie, żeby to też, wiecie, nie było tak, że będziecie tylko pracować, chodzić na uczelnię i nic z tego życia nie będziecie mieli, bo to też nie o to chodzi, słuchajcie. I na moim przykładzie tak naprawdę, jak ja już wcześniej Wam mówiłam, Ja jestem w tym momencie na praktycznie pełnym etacie w tym Burger Kingu, słuchajcie. No i to jest cały etat, tak? Oprócz tego mam uczelnię 2 dni w tygodniu, ale to też nie jest tak, że no ja jestem w pracy i na uczelni i nie mam na nic innego czasu, tak? To jest właśnie, to działa w ten sposób, że jestem w stanie sobie rozplanować, co w ciągu dnia powinnam robić, że mam czas, żeby się pouczyć, mam czas, żeby tam napisać jakieś prace na studia, mam czas też, słuchajcie, żeby spotkać się na spokojnie z znajomymi, wyjść na miasto, gdzieś tam, nie wiem, na kawę, na herbatę i tak dalej. Także nie ma z tym problemu i to jest właśnie bardzo ważna rzecz, o której musicie pamiętać, żeby sobie wiedzieć, jak zarządzać tym czasem, jak rozplanować sobie w ciągu dnia, co będziecie chcieli robić. I słuchajcie, najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o pracę i o samo pracowanie, to jest właśnie National Insurance Number, czyli NIN w skrócie, bo bez tego no, nie jesteście w stanie znaleźć pracy, chyba że gdzieś tam na czarno, ale no, na czarno pracy nie chcemy, chcemy normalną pracę na umowę, słuchajcie. I jak aplikować o ten National Insurance Number, słuchajcie. Wszystko zależy, w którym mieście będziecie tak naprawdę. Musicie iść, słuchajcie, do Job Center i tam dostaniecie albo numer, albo będziecie mogli się tam już umówić konkretnie, właśnie wszystko zależy. U mnie na przykład w Cardiff, kiedy ja tam poszłam, to dostałam numer niestety, bo u mnie nie było nie otwartych jakby aplikacji w Cardiff, tylko musiałam jechać do miasta obok po to. I słuchajcie, dostajecie taki numer, dzwonicie sobie tam. Czasami musicie się uzbroić, słuchajcie, w cierpliwość, bo ja też nie mogłam na przykład się dodzwonić pierwsze 2 dni i tak dalej, bo też, no wiadomo, ludzie dzwonią, nie jesteście tylko jedną osobą, która chce aplikować o ten National Insurance Number, słuchajcie. I słuchajcie, jeżeli już się w końcu dodzwonicie, to jedyne, co tam musicie zrobić, to właśnie powiedzieć, że chcielibyście aplikować o ten National Insurance Number, musicie podać swoje imię, nazwisko, numer telefonu i swój adres zamieszkania, gdzie mieszkacie tutaj w UK. I słuchajcie, oni was umawiają na wizytę właśnie w takim job center i tam, słuchajcie, idziecie ze swoim dowodem czy tam paszportem na daną godzinę, na dany dzień, który macie umówiony. Jak ja już wam właśnie mówiłam, w moim przypadku ja musiałam jechać do miasta obok pociągiem właśnie na tą rozmowę, bo u mnie w Cardiff to nie było niestety prowadzone. I to też, słuchajcie, bez stresu, żebyście się nie stresowali, że to nie wiadomo jaka rozmowa i tak dalej. Po prostu, słuchajcie, idziecie i wtedy właśnie sobie taką aplikację wypełniacie już tam na miejscu i później was tam pani czy pan zabiera do stolika i słuchajcie, on tylko tak naprawdę sprawdza, czy wszystko jest dobrze uzupełnione w dowodzie i tak dalej, czy się informacje wam zgadzają, spytają się was po prostu, dlaczego przyjechaliście i dlaczego potrzebujecie ten NIN, no to wystarczy, że powiecie po prostu, że przyjechaliście na studia i chcielibyście też pracować bez problemu. I po tej rozmowie, słuchajcie, dostajecie taką kartkę, że jesteście już po rozmowie o National Insurance Number i czekacie po prostu, aż was przyślą. I z tą kartką już możecie na spokojnie zacząć pracę, podpisać umowę i tak dalej, dać ją po prostu pracodawcy i wtedy pracodawca wie, że na spokojnie może was przyjąć, podpisać z wami umowę o pracę. I po prostu później wam tylko dosyłają listę tam do Was do domu po prostu ten insurance number. I słuchajcie, w tym momencie National Insurance Number to jest kartka A4 z Waszymi informacjami i z tym numerem. Kiedyś to była karta, a teraz to jest po prostu kartka A4, także to też musicie pamiętać, żeby tego nie zgubić i tak dalej, no bo to jest tak naprawdę najważniejszy dokument. Słuchajcie, od tego numeru idą Wasze podatki i tak dalej, jak pracujecie, jeżeli przekroczycie tam tą kwotę podatkową, jeżeli już będziecie zarabiać tyle, że możecie odkładać na emeryturę i tak dalej, no to wszystko idzie właśnie przez ten National Insurance Number, więc to jest tak naprawdę główna rzecz, którą musicie mieć właśnie, żeby zacząć pracę. No bez tego, słuchajcie, niestety umowy o pracę ani nic takiego nie podpiszecie, ale to tak naprawdę bez bólu wszystko idzie na szybko załatwić i nie ma z tym problemu. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania w ciągu tego, co ja będę mówić, albo będziecie chcieli, żebym wam powiedziała więcej coś tam na jakiś temat, coś będzie dla was niejasne, to piszcie mi śmiało, oczywiście będziemy to dalej tłumaczyć. I słuchajcie, ważna rzecz, jak już mamy ten insurance number, to druga rzecz to jest to, gdzie szukać tej pracy, słuchajcie, bo to jest bardzo ważna rzecz i czasami ludzie jakby no, nie wiedzą, gdzie się tutaj zabrać za szukanie tej pracy i tak dalej. Słuchajcie, jedna z najważniejszych stronek to jest właśnie strona Indeed i tam sobie wpisujecie swoje miasto i tak dalej, czy chcecie full time, czy part time i po prostu wam macie wysyp ofert do pracy. Czasami jest tak, że możecie wysłać przez właśnie tą stronkę Indeed, czasami musicie aplikować przez jakiś tam oddzielny portal, a czasami, słuchajcie, po prostu jest też tak, że ludzie, kiedy widzą, że na przykład gdzieś tam w oknie w kawiarni jest karteczka, że szukają, nie wiem, kelnerki do pracy i tak dalej, to po prostu zrobią zdjęcie i wstawią info na tą stronę i wtedy wiecie, gdzie jeszcze szukają pracy. Oprócz tego, słuchajcie, grupki na Facebooku i chodzi mi tutaj głównie o grupki właśnie typu Jobs in Cardiff, czy tam Jobs in London i tak dalej, ale oprócz tego, słuchajcie, co może się wydawać kompletnie dziwne i troszeczkę bezsensem, to są grupki typu Polacy w Cardiff i tak dalej. Słuchajcie, ja przez taką grupkę znalazłam, słuchajcie, o Jezus, halo, czy mnie słychać, słuchajcie? Super, ale czy wszystko jest ok, tak? To się nagrywa, dobra, bo nie wiedziałam, czy włączyłam teraz. I słuchajcie, właśnie przez to, kiedy sobie szukacie tej pracy i tak dalej, możecie właśnie wejść na taką grupkę Polacy w Cardiff i po prostu napisać post, że cześć wszystkim, szukam pracy i tak dalej i wtedy też dużo Polaków sobie pomaga, słuchajcie, i po prostu tam wpisują, gdzie możecie iść z CV i tak dalej, albo czasami nawet gdzieś tam umówią Was już na rozmowę o pracę ze swoimi pracodawcami, z tym nie ma kompletnie problemu. I słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to jest to, żeby po prostu chodzić z CV po mieście i rozmawiać z ludźmi. I chodzi o to, żebyście na przykład Możecie sobie, słuchajcie, nie wiem, będziecie szli przez miasto i będziecie widzieć, że jest karteczka właśnie, że ludzie w kawiarni, nie wiem, szukają kelnerki, czy w restauracji szukają kelnerki i tak dalej. Wchodzicie sobie na spokojnie z CV i mówicie, że widzieliście karteczkę i chcielibyście porozmawiać z menadżerem, czy jest taka okazja. Czasami, słuchajcie, jest właśnie menadżer wtedy, możecie już wtedy nawiązać jakiś tam kontakt i tak dalej, albo po prostu zostawić CV, ale chodzi o to, żeby po prostu z nimi porozmawiać. Oni bardzo to lubią, kiedy wejdziecie i rozmawiacie z nimi i po prostu mówicie, że szukacie pracy i tak dalej. Oni wtedy też są w stanie was poznać i tak dalej, a nie tylko przez internet, czy widząc wasze CV. Już wiecie, są w stanie po jakiejś tam krótkiej rozmowie zobaczyć, jaką jesteście po prostu osobą. I słuchajcie, jedna z ważnych rzeczy to jest właśnie CV i to, jak napisać to dobre CV. I słuchajcie, tak, takie ciekawostki i to, co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o CV tutaj w UK, to jest to, że nie potrzebujecie waszego zdjęcia w CV. Co jest dosyć było dla mnie dziwne na początku, ale po prostu oni tego nie potrzebują. Tutaj nie ma czegoś takiego jak właśnie w Polsce, kiedy robicie CV sobie do pracy w Polsce, że musicie mieć jakieś tam swoje zdjęcie, czy z paszportu, czy z dowodu, wiecie, takie poważne, tutaj kompletnie tego nie potrzebujecie. I słuchajcie, warto mieć jakiekolwiek doświadczenie w tym CV. I chodzi o to przede wszystkim, że jeżeli na przykład teraz zdajecie maturę i będziecie chcieli wyjechać na te studia, to słuchajcie, czasami nawet jakieś tam drobne prace, jako jakaś kelnerka na obsłudze, czy jako hostessa, no tak naprawdę cokolwiek, co możecie mieć w tym CV, to wszystko idzie do Was za plus, także zawsze warto, słuchajcie, gdzieś tam we wakacje, jeżeli macie okazję jakąkolwiek pracę sobie podłapać, to po prostu ją jakby mieć i później mieć co wpisać do CV. I słuchajcie, nie zmyślajcie też, po prostu nie wpisujcie nie wiadomo jakich rzeczy i tak dalej, bo później to się może wydać i będziecie mieli po prostu problemy, że wiecie, nie wiem, napiszecie, że pracowaliście w jakiejś biurze i tak dalej i po prostu oni was wezmą do pracy i będą myśleć, że jakby macie już to doświadczenie i tak dalej, więc pójdziecie bez żadnego szkolenia, a no będziecie w tym momencie troszeczkę mieli po prostu problem. I słuchajcie, bardzo ważna rzecz, żeby sprawdzić, czy nie ma błędów językowych, bo to się też często zdarza, jeżeli tym bardziej robicie to CV na szybko i tak dalej, bo się śpieszycie, po prostu sprawdźcie to trzy, oj, przepraszam, sprawdźcie to po prostu 3-4 razy, czy na pewno nie ma żadnych błędów językowych, bo to jest bardzo ważny problem. Słuchajcie, miałam też szkolenia u mnie na uni z pisania CV i tak dalej, więc to Wam o tym mówię, bo to po prostu nawet robią tutaj ludzie z UK po prostu, że mają pełno błędów i tak dalej, no a to jest, no to już jest minus, to już wasze CV jest po prostu odrzucone, jeżeli widzą jakieś błędy językowe i tak dalej w CV. I słuchajcie, ważna rzecz, to co jest warto mieć, to jest, słuchajcie, numer po prostu UK, nie mieć swojego jakiegoś tam polskiego, tylko po prostu numer tutaj UK w tym CV. I słuchajcie, to nie jest naprawdę drogie, możecie kupić sobie starter i później doładować, nie musicie brać żadnych umów ani nic, ale to też idzie do Was na plus, jeżeli naprawdę macie w tym CV po prostu wasz UK number. I słuchajcie, następna rzecz, tutaj to, co Wam mogę pokazać, to jest, słuchajcie, moje pierwsze CV, tam tutaj już się dużo informacji pozmieniało i tak dalej. Jakość też tego nie jest jakaś mega dobra, ale mam nadzieję, że będziecie widzieć. I słuchajcie, to CV było sprawdzone, czy to jest wszystko dobrze porozmieszczane i tak dalej. Czyli takie przykładowe CV tutaj widzicie, potrzebujecie wasze imię, nazwisko, adres, wiadomo, telefon, e-mail, personal profile, czyli po prostu piszecie takie dwa, trzy zdania o sobie, kim jesteście. Ja tutaj widzicie, napisałam, że studiuję na tym University of South Wales i tak dalej, że nie boję się wyzwań. Oprócz tego dalej piszecie, słuchajcie, education, czyli najlepiej uniwersytet, wiadomo, liceum sobie napisać. I słuchajcie, dalej piszecie sobie jakiś tam skills profile, czyli kilka jakichś tam skilli, w czym jesteście dobrzy, że jesteście dobrzy właśnie w pracy w grupie, że jesteście dobrzy w tym work under pressure i tak dalej. I słuchajcie, dalej właśnie macie to employment history, czyli to, gdzie pracowaliście po prostu i piszecie sobie od kiedy do kiedy, gdzie, jako kto i piszecie po prostu, co robiliście, jakieś tam wasze taski, co i jak. I słuchajcie, jeżeli chodzi o samo to utrzymanie, no bo wiadomo, macie pracę i tak dalej, ale czy naprawdę dacie radę utrzymać się samemu? Słuchajcie, dacie radę, jestem tego najlepszym przykładem, że dacie radę się utrzymać samemu bez problemu. I słuchajcie, to co tutaj widzicie, to są takie moje przykładowe finanse po prostu. To jest w tym momencie to, co ja płacę. Mieszkając, słuchajcie, w domu, ja wynajmuję w tym momencie dom z dwoma innymi dziewczynami w Cardiff. I to też nie jest tak, że ten dom jest gdzieś tam na drugim końcu miasta i tak dalej, on jest 20 minut na spokojnie spacerkiem od uczelni, od centrum. I słuchajcie, 270 funtów za czynsz, oprócz tego 80 funtów za rachunki i w tym jest wszystko, woda, gaz, wiadomo i tak dalej, plus 100 funtów na jedzenie. Słuchajcie, ja sobie raz w tygodniu idę na zakupy po prostu i robię takie za około 25 funtów i to jest naprawdę duże zakupy. Ja sobie po prostu też gotuję, to też nie znaczy, że nie jem na mieście, bo też mi się zdarza po prostu jeść na mieście. I słuchajcie, jak ja już mówiłam, ja pracuję taki full time i ja zarabiam około 800 funtów na miesiąc, słuchajcie, więc jeżeli sobie odejmiecie właśnie to 270, 80 i 100 od tych 800, no to reszta zostaje tak naprawdę dla Was właśnie na to wyjście ze znajomymi, na jedzenie na mieście, żeby po prostu odłożyć i mieć jakieś oszczędności i tak dalej, na jakiekolwiek, nie wiem, na podróże, właśnie na to, jak ja jadę do Polski, na jakieś koncerty, na wycieczki, no tak naprawdę co chcecie. Czyli słuchajcie, tak naprawdę idzie się utrzymać i jeszcze odłożyć sobie pieniążki, to też nie jest tak, że wiecie, będziecie w stanie się utrzymać, ale to będzie takie mega biedne życie i będziecie od miesiąca do miesiąca żyć i tak dalej, także z tym kompletnie nie ma problemu. Słuchajcie, ważna informacja na studia w Anglii, cały czas możecie aplikować, deadline to jest 30 czerwca, więc tak naprawdę macie jeszcze troszeczkę czasu, słuchajcie, więc na spokojnie możecie pomyśleć, czy chcecie, czy nie, ale naprawdę, słuchajcie, warto, to co ja Wam mogę powiedzieć, jak ja już tutaj wyjechałam i siedzę tutaj tak naprawdę półtora roku, no to to była najlepsza decyzja w moim życiu, jaką podjęłam, że ja wyjechałam na te studia do Anglii, a nie siedzę w Polsce i się po prostu męczę.
Także słuchajcie, naprawdę warto. Cały czas macie czas. I słuchajcie, zapraszam Was na naszą stronkę, czyli studiawanglii.pl. Tam możecie sobie popatrzeć na kierunki studiów, tam też jest dużo dodatkowych jakichś postów na blogach i tak dalej od innych ambasadorów. Różne, najróżniejsze, słuchajcie, rzeczy, wszystko jest tam dla Was. A oprócz tego, słuchajcie, zapraszam Was na nasze social media, czyli na Facebooka i na Instagrama Studia w Anglii. Tam, słuchajcie, też znajdziecie dużo materiałów, jeżeli chodzi właśnie o studia w Anglii od ambasadorów naszych z różnych uczelni studiujących różne kierunki, tak naprawdę filmiki, zdjęcia, jakieś posty i tak dalej, live'y też. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że Wam się podobało i że coś tam Wam objaśniłam co i jak. I życzę Wam wszystkim miłego dnia. Także dzięki bardzo i pa pa.